Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i witam Was na moim kanale. Dawno nie było zestawu komputerowego, bo ostatni był chyba jakoś 4 miesiące temu, więc czas zrobić jakiś mały update. Niestety, jak wiecie, dalej kart graficznych na rynku nie ma, a jak już są, no to są w cenach horrendalnych, na przykład RTX 2060 za około 2000 zł z hakiem, to jest naprawdę gruba przesada. Natomiast są też dobre wieści, bo ostatnie 3 dni przyniosły duże załamanie na rynku kryptowalut i wartość kryptowalut, a szczególnie bitcoina i ethereum lecą na łeb na szyję. Także to jest dobra wiadomość dla nas wszystkich w sumie można powiedzieć, a zwłaszcza dla tych, którzy czekają na kartę graficzną bądź chcą złożyć swój nowy komputer. Natomiast dalej tych kart jeszcze nie ma i pewnie to potrwa z miesiąc, dwa czy trzy, jeżeli oczywiście ten spadek się utrzyma, bo jeżeli znowu skoczy do góry, no to raczej z kartami w tym roku będziemy mogli się pożegnać. Natomiast dzisiaj przedstawię Wam komputer na przeczekanie za około 2,5 tysiąca złotych. Jest to komputer oczywiście z procesorem, który posiada zintegrowaną kartę graficzną, no bo inaczej niestety się nie da. Więc może nie przedłużając, zacznijmy. Procesor, jaki wybrałem, jest to Intel Core i5 11500. Jest to sześciordzeniowa jednostka o 12 wątkach z taktowaniem 2,7 GHz, posiadająca 12 MB cache'u, no i oczywiście posiadająca, raczej mieszcząca się na sokecie 1200. Odblokowany mnożnik niestety tutaj nie jest, jak to wiadomo u Intela, nie jest to AMD. Początkowo w tym zestawie miał być procesor AMD Ryzen 5 4560G Pro, natomiast dostępność tego procesora jest niemalże zerowa, a Integra ma sporo lepszą niż Intel, natomiast na tej Integrze też pograć się da. No i przechodząc do specyfikacji, mam 6 rdzeni, 12 wątków, tak jak już mówiłem, no i to, co nas najbardziej w tym przypadku interesuje, to zintegrowany układ graficzny, jakim jest Intel UHD Graphics 750. Jest to karta graficzna, która pozwoli Wam bez problemu grać w gry sportowe. Jeżeli chodzi na przykład o CS, to w Full HD na niskich ustawieniach graficznych będziecie mieli spokojnie ponad 120 FPS-ów. Także tutaj nie powinno to być problemem. LoL, Dota i tym podobne gry, to tutaj również, jeżeli chodzi o jakikolwiek e-sport, będzie działać bez problemu. Tak samo Fortnite, czy nawet na tej Integrze zagracie sobie w GTA 5. Także też nie jest źle na przeczekanie, całkiem spoko. TDP procesora utrzymuje się na poziomie 65 W, obsługuje pamięci DDR4 o taktowaniu 3200 MHz. No i pamięć L3 to jest 12 MB, czyli tak zwany cache. Więc całkiem przyzwoita jednostka no, na przeczekanie uważam, że całkiem spoko wybór. Płyta główna, na jaką postawiłem, jest to MSI B560M Pro. Płyta kosztuje 400 zł, jest to dużo, zdaję sobie z tego sprawę, możecie też tą płytę zamienić na przykład na H410 i obniży wam to cenę zestawu o jakieś 200 zł, no 100 zł powiedzmy już tak bardziej realnie. Natomiast wybrałem tą płytę z tego względu, że na chipsecie B560 można podkręcać pamięci RAM. Także to jest naprawdę bardzo fajny feature. Jeżeli chodzi o samą płytę główną, no to jest to na formacie micro ATX. Mamy dwa złącza na pamięci RAM, dwa sloty. Mamy sekcję zasilania w formacie tutaj sześciofazowym. Dobrze liczę? Nie, pięciofazowym plus dwie fazy. Także nie ma tragedii. Mamy cztery porty SATA. Mamy jeden port, jeden slot M2, jeden slot PCI Express razy 16 wzmacniany, dodatkowo dwa sloty PCI Express razy 1, czyli to, co do domowego komputera podstawowo nam potrzeba. Wiadomo, że nie ma co oczekiwać wodotrysków przy takiej cenie płyty u Intela, więc to przemilczę. Natomiast mamy, jeżeli chodzi o panel wejść-wyjść, no to mamy 5 portów USB typu A, z czego 4 są USB 3.0, jeden jest USB 2.0, no i mamy port USB typu C. Również mamy kartę dźwiękową zintegrowaną kartę sieciową, wyjście VGA, wyjście HDMI oraz wyjście DisplayPort bodajże. Niestety nie mogę przybliżyć, a tu mamy ładniejsze zdjęcie. Dokładnie, mamy DisplayPorta, VGA, HDMI, no i jeszcze mamy stare złącze PS2. A nie, przepraszam, to nie jest złącze USB typu C, tylko <laughs> USB typu A, niestety źle spojrzałem. Ale najważniejszym featurem tej płyty jest to, że pozwoli nam podkręcić pamięć RAM, co jest bardzo przydatną rzeczą przy tych procesorach, bo to jest dodatkowy zastrzyk wydajności, zwłaszcza wtedy, kiedy nie możemy podkręcić procesora. No jak widzicie, pamięci nawet do 5200 MHz płyta jest w stanie obsłużyć. Wiadomo, procesor już niekoniecznie, natomiast płyta jak najbardziej. W przyszłości można tutaj wsadzić bez problemu jakąś i7, a nawet jakby się pokusić to i 9, chociaż no, będzie się mocno grzała sekcja i mocno się będzie grzał procesor, więc tutaj raczej bym odpuścił, ale i 7 jeszcze myślę, że bez większego problemu. A portów SATA, przepraszam Was bardzo, mamy 6, nie 4, bo dodatkowe dwa są gdzie? A tutaj na dole, ok, bo płyta jest tak ciemna, że po prostu zlewa mi się to wszystko i ciężko było zauważyć. Dobra, jeżeli chodzi o pamięci, to tutaj postawiłem na Patrioty Vipery Steel, 16 GB, dwa moduły o taktowaniu 3200 MHz, CL16 z radiatorem. Może nie są to jakieś świetne pamięci do podkręcania, natomiast na pewno coś z nich wyciągniecie. Dwie sztuki takich pamięci to 3008, to koszt 389 zł, przepraszam. No i generalnie pamiętajcie, że im szybsze pamięci, tym szybszy układ graficzny w procesorze, więc warto te pamięci próbować podkręcać i 3200 MHz to uważam, że jest takie minimum, żeby ta karta fajnie sobie śmigała i żeby się dało przyjemnie pograć. Pamiętajcie zawsze, zintegrowana karta graficzna przy szybkim ramie dostaje dodatkowej wydajności. Generalnie pamięci są polecane, mają duży radiator, nie grzeją się, więc jak najbardziej spoko nawet pod próbę OC.
Dysk, no to oczywiście M2 Kingstona 2500 GB, sam taki dysk posiadam, jestem z niego bardzo zadowolony. Troszkę się grzeje, no nie powiem, aczkolwiek śmiga i jak widzieliście chyba w testach, nawet testy robiłem tego dysku, o ile się nie mylę, to całkiem dobre wyniki miał. Producent deklaruje 2200 MB na sekundę w przypadku odczytu, 2000 MB w przypadku zapisu. Oczywiście kości to TLC, ale to już standard. No i TBW, czyli maksymalna ilość zapisanych danych to 350 terabajtów. No i producent określa nominalny czas pracy na 2 miliony godzin. Wiadomo, że prędzej zrobicie TBW niż 2 miliony godzin pracy, aczkolwiek no jest jak jest. No i kontroler samego dysku to SM2263 od Silicon Motion. Bardzo dobry dysk, uważam, że jest naprawdę, naprawdę sensownym wyborem, zwłaszcza jako taki dysk główny, systemowy. Daje sobie świetnie radę, zwłaszcza w komputerze przeznaczonym stricte do gier. Zasilacz tutaj postawiłem na Silentium PC Vero L3 500 W. Jest to jednostka polskiego producenta, dosyć świeża na rynku, można powiedzieć. No już mimo wszystko sprawdzone, jak widzicie 763 opinie aż na Morelu, 5 gwiazdek. Zasilacz z przetwornicą DC-DC o bardzo dobrych kondensatorach, cichy, no i naprawdę nie ma się do tego przyczepić. Za tą cenę chyba jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy wybór na rynku. Dodatkowo macie 3 lata gwarancji w trybie door to door. No i oczywiście certyfikat 80+ brązowy, o czym chyba na początku nie wspomniałem. Jeżeli chodzi o linię plus 12, na tablicy znamionowej mamy aż 41 amperów i 492 W maksymalnego obciążenia, co jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużą wartością. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie OVP, SCP, OPP, SIP i UVP, to są naprawdę zasilacz jest bardzo dobrze zabezpieczony, nie ma się co tutaj martwić o to, że coś by się z nim złego mogło stać. A co to są poszczególne zabezpieczenia, możecie zobaczyć na stronie Morele, bądź obejrzeć mój film o polecanych zasilaczach, tam zawsze tłumaczę, co jest czym. No i to oczywiście kolejnym zaletą tego zasilacza są też płaskie i giętkie przewody, także ułatwiają ułożenie okablowania w obudowie. No i na sam koniec rodzynek, czyli obudowa Silentium PC Regnum RG6V TG. Oczywiście obudowa to jest kwestia gustu, ja polecam taką, bo uważam, że w tym budżecie jest naprawdę spoko. Przede wszystkim jest to obudowa pojemna, po drugie jest to obudowa z przepustami gumowymi na kable, po trzecie jest bardzo dobrze wentylowana, ponieważ front jest z meszowej siatki i przepuszcza bardzo dużo powietrza, także naprawdę spoko opcja. Oczywiście mamy panel szklany na boku, oczywiście mamy również piwnicę w obudowie i pomieści bardzo duże rozmiary płyt, nawet Extended ATX. Maksymalna wysokość chłodzenia to 162 mm, maksymalna długość karty graficznej 36 cm. Ma dwa złącza USB 3.1 na panelu górnym. No i w zestawie mamy trzy wentylatory na froncie i jeden wentylator na tyle. Oczywiście wszystkie to 120 No i na górze można oczywiście też umieścić chłodnicę, na froncie również, także naprawdę mnogość opcji jest tutaj spora w przypadku tej obudowy. No i uważam, że komputer taki za te dokładnie w tym momencie 2465 zł jest naprawdę świetnym wyborem w czasach, kiedy tych kart graficznych nie ma, ale jest szansa, że pojawią się jeszcze w tym roku, najprawdopodobniej jak już, żeby takie była dosyć dobra dostępność i przystępne ceny, to raczej obstawiam trzeci kwartał tego roku. Trzeci? Nie, czwarty kwartał tego roku, przepraszam. Także no, czekajmy, trzymajmy kciuki, że te karty jednak wrócą, że wszystko się uda i będzie każdy mógł się zadowolić nową kartą. Ja być może też sobie swoją kartę wymienię na RTX 3060, jestem naszykowany, więc jak będzie w cenie około 2000, to myślę, że bez problemu taką kartę łyknę. No i co? To by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, czy zamawiacie zestawy komputerowe w tych trudnych czasach, czy raczej czekacie na rozwój sytuacji, a może macie jeszcze jakiś stary komputer, albo w ogóle nie zamierzacie w tym roku wymieniać, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli Wam się podobało, to łapka w górę, komentarz, subskrybuj mój kanał, jeśli jesteś nowy i kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Wbijaj na moją grupę na Facebooku Mordeczki Micha, na Instagrama michu.tv oraz na Discorda, wszystkie linki w opisie. No i co? Dzięki wszystkim serdecznie za oglądanie, żegnam się z Wami, hej!